Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie
Mateusz.
a witamy was w czym?
Nowym Motonewsie.
W nowym Motonewsie, dokładnie. Zasypywaliście nas komentarzami, co z Motonewsem, kiedy będzie Motonews, no i oto jest Motonews w nowej, zmienionej formie. Pierwszy raz od 3 miesięcy wypuszczamy Motonewsa. Wcześniej wychodził regularnie co 2 tygodnie, ale zajęliśmy się dosyć mocno produkcją Bitwy Gruzów. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to sprawdzajcie. No a teraz nie pozostało nic innego, jak lecieć z nowym, świeżym, pięknym, innym Motonewsem.
Lepiej późno niż wcale.
Zdecydowanie tak. Zacząć na grubo, czy tak w stonowany sposób?
Dobra, na grubo.
Na grubo?
Zaskocz mnie.
Jaka twoim zdaniem jest obecnie taka najbardziej wizjonerska marka samochodów na świecie, która wprowadza najwięcej dziwnych technologii?
Najdziwniejsze technologie?
No.
Nie wiem, oświeć mnie.
Mowa o Koenigseggu.
Okej.
Mowa o Koenigseggu, który no, leci na grubo z innowacjami. Jedną z nowych innowacji, nad którą w tym momencie pracuje pan Christian von Koenigsegg, to jest tak zwany, mój drogi, wulkanol.
What the hell? <laughs> To jest nazwa jakiejś technologii czy samochodu?
Wulkanol to jest paliwo z wulkanu.
O, <laughs> w sumie nazwa sama wskazuje.
Mogłoby wskazywać generalnie, o co chodzi. No jakby jest metanol, etanol i tak dalej. Wulkanol to jest taki jakby ekologiczny metanol pozyskiwany z dwutlenku węgla, który i tak wydobywa się na wpół aktywnych wulkanów na Islandii. I ten pobierany dwutlenek węgla w jakiś tam dziwny sposób można przekonwertować w wulkanol właśnie, który jest o jakieś 90% bardziej czysty, nazwijmy to, niż inne paliwa kopalniane. Więc w ten sposób pan Christian von Koenigsegg ratuje silniki spalinowe. Myślę, że tak można powiedzieć, bo to jest no po prostu paliwo, no nie? I nie dość, że chcą dostosować swoje samochody, żeby jeździły na wulkanolu, to jeszcze fabryki mają być zasilane energią z wulkanolu i generalnie cały łańcuch dostaw ma też się opierać na wulkanolu.
Ale mnie śmieszy ta nazwa wulkanol.
No jest kosmiczna. Także no mi to osobiście naprawdę rozwaliło łeb, ale w taki pozytywny sposób, bo no elektryfikacja jest na każdym kroku, samochody elektryczne, które nie każdy lubi, ale tutaj proszę, pan Christian kmini, jak sprawić, żeby silniki spalinowe pozostały w naszych życiach i myślę, że to jest piękne.
Ja nie mam aż takich grubych newsów jak ty. Nie mam nazw pokroju wulkanol, tylko mam nazwy pokroju nowe Audi RS3.
Coś tam widziałem na zdjęciach.
Na zdjęciach pokazywali takie oklejone, ale niby nie oklejone. Szybkie dane dla Ciebie. 400 koni, tak jak w poprzednim RS3, o plus 20 Nm, bo 500. I uwaga, 3,8 do setki, czyli
A poprzednik miał ile? 4?
coś ponad 4, ale to, że ma 3,8 do setki, stawia na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o hot hatche, w najszybszym aucie, bo A45S 3,9, więc nieźle.
A faktycznie. A45 3,9 ma. No. No grubo.
I można było się tego spodziewać, zastosowali drift mode, bo RK miała drift mode, znaczy ma, najnowsza, więc teraz jest, no, Golf RK.
Golf.
Co najważniejsze, jeździliśmy oboje RS3 poprzednią i największa wada,
No, wypluwało przód.
wypluwało przód, a ten RS Torque Splitter ma spowodować coś w stylu dopełnienia momentu na koło, które się najbardziej odkleja z tyłu, czyli ma niby zapobiec tego wyjeżdżania przodu w zakręcie, powiedzmy.
Mhm.
Nie ma tylko mieć zastosowania jako niby drift mode, ale ma też zastosowania jakoś tam w szybszej jeździe po torze.
No miałoby to sens w sumie, no jakby mechanizm, który opiera się właśnie na dohamowywaniu bądź przekazywaniu mocy na jakieś tam koła, no to...
I ma podobno około do 100% momentu obrotowego na jedno z tylnych kół.
Wait a minute.
Na jedno z tylnych. Nie, że 100% z całego, które może iść, tylko 100% z tyłu na albo prawe, albo na lewe.
No. Czy słyszałeś o tym, że Dacia wprowadza nowe logo?
Nie.
Nie słyszałeś. Czy z czymś ci się kojarzy?
No, kojarzy mi się trochę z takim znaczkiem X-Menów, <laughs> ale tak to z niczym innym.
A mi się kojarzy z logo DC Shoes. Bo też jest jakby DC centralnie, jakby tutaj.
No. Przyszło mi to na myśl, ale jakoś tak wgłębiłem się bardziej w to logo.
Tak ma wyglądać jakby całe i w ogóle taka ma być kolorystyka teraz Daci, taki się chyba nazywa kaki, zielony, taki jakby wojskowy. To ma podkreślać to, że Dacia będzie stawiała na ekologiczne rozwiązania w swojej marce i że większość jej samochodów będzie z nacechowaniem offroadowym.
Offroadowym.
No taka ciekawosteczka. Znaczy no spoko ogólnie, bo generalnie jak popatrzysz na ich stare logo, no to generalnie no była beka z tego, że ono wygląda jak otwieracz do piwa, no nie? No bo <laughs> wygląda tak. Także chyba troszeczkę krok naprzód. Zaskocz mnie czymś.
Czy to zaskoczenie, że wszyscy robią teraz elektryki? To nie jest zaskoczenie, więc się niczym nie zaskoczę. Maserati chce zrobić Gran Turismo elektryczne i już zostało zespotowane elektryczne.
W pełni?
W pełni
Ale tak, że nawet nie hybryda, tylko w pełni?
pełni elektryczne i mają jeszcze do wyboru mieć trzy różne silniki elektryczne.
Okej.
Jeden z nich ma być najmocniejszy pod około 700 koni, więc może tym uratują jakiś tam feeling z jazdy, ale no dźwięk tego Gran Turismo każdy nas dobrze kojarzy i pamięta go, no, jedno z najlepiej brzmiących V8, włoskich tym bardziej.
No. No pierwsze, o co mi się nasunęło na myśl, to mówisz, że Gran Turismo będzie elektryczne, a wcześniej ja Gran Turismo kojarzyłem z tym, że to jest najlepiej brzmiąca V8. Czy kojarzysz, jak jakiś czas temu nagrywaliśmy Motonewsa i opowiadałem o tym, że marki premium ogólnie nie poddały się kryzysowi spowodowanemu pandemią? To opowiadałem tam o Lamborghini, które 2020 rok był dla nich drugim najlepszym sprzedażowym rokiem w historii.
No.
I rozkmin, że teraz, tydzień temu Lamborghini wydało oświadczenie, że teraz, w 2021 roku, na ten moment już mają wyprzedaną całą zaplanowaną produkcję do końca października. Więc nie wyrabiają się z produkcją tak naprawdę.
Ale mam pewną teorię i na pewno dużo ludzi się z tym zgodzi. <clears throat> Wiesz, przez co jest tak zwiększona to wszystko wykupywanie tego Lamborghini?
Wydaje mi się, że wiem.
SUV-y to przyszłość.
Co?
No, wszyscy zaczęli kupować Lamborghini tylko dlatego, że wypuścili Urusa.
Nie.
Tak.
Nie. Wiesz, dlaczego wszyscy zaczęli kupować Lamborghini?
No.
Bo wypuściliśmy odcinek o top 10 najlepszych Lamborghini akurat tydzień przed tym, jak Lamborghini ogłosiło, że sprzedały im się wszystkie Lamborghini do końca października.
No, tak też może być.
To jest moja teoria.
<laughs>
Dawajcie znać w komentarzach, czy się z tym zgadzacie.
Co drugi, co trzeci MotoNews było info o pobiciu czasu na Nordschleife. Żeby utrzymać tą tradycję, to ja coś powiem na ten temat.
No to ja też będę coś na ten temat miał.
Najszybsze auto produkcyjne teraz jest jakie?
AMG GT Black Series.
No, z czasem 6:43,6.
No.
Został pobity przez Porsche GT2 RS, tylko pomodzone przez firmę Menfi i został zrobiony tam taki performance kit.
O ile pobili? No. Mało?
O 3 setne.
Setne?
Nie, 0,3 setki.
Dziesiąte.
6:43.3.
I w sumie z twojego newsa i w połączeniu z moim newsem wychodzi na to, że Porsche bawi się chyba w jakąś dominację na Nordschleife. Bo nie wiem, czy pamiętasz, jaki dotychczas był najszybszy SUV na Nordschleife.
RSQ8.
Tak.
RSQ8, które miało tam czas 7,42 z haczykiem. I generalnie Audi ogłosiło, że mają rekord na Nordschleife, zanim w ogóle RSQ8 weszło do sprzedaży. I podobnie jest teraz z Porsche, które wypuszcza jakiegoś nowego Cayenna, ale też jeszcze nie wiadomo, jaki to jest konkretnie, ale już wiadomo, że jest najszybszy na Nordschleife, bo pobił o prawie 4 sekundy czas RSQ8, bo zrobił 7:38,92. Jedyne co wiadomo to to, że to jest wersja coupé, bo ona ma niższy środek ciężkości troszeczkę niż ta zwykła. I wiadomo, że trochę z wyglądu przypomina GTS-a z centralnymi wydechami z tyłu. Ale na temat jakby tego, co się tak naprawdę tam kryje, nic nie wiadomo. Wiadomo w tym momencie za to, że w sumie Porsche ma i najszybsze ogólnie auto na Nordschleife i że ma najszybszego SUV-a na Nordschleife.
Fajnie. Fajnie, fajnie się bawią.
W sumie Niemcy pewnie wypada im, żeby w swoim kraju królować, no nie?
Producenci aut.
Może o to chodzi. Nie wiem jak ty, ale jeżeli chodzi o mnie i o to, co przygotowałem, bo tak mniej więcej starałem się skupić na dwóch ostatnich tygodniach, to wszystko.
Ja też.
No to co? No to moi drodzy, dajcie nam znać w komentarzach, jak wam się podoba nowa forma Motonewsa, czy jest git, czy nie jest git. Co kolejnego chcielibyście zobaczyć na naszym kanale? Dajcie jakieś słowa dla otuchy, dla Mateusza, bo powiedział mi, zanim zaczęliśmy nagrywać, że on woli być po drugiej stronie kamery niż po tej.
Ja się stresowałem tu dalej.
No i w sumie...
Może jak dostanę feedback, to jednak zostanę po tamtej stronie kamery.
No, więc napiszcie coś miłego. A my się teraz z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnych filmach. Oglądajcie Bitwę Gruzów. Siema.
I wpadajcie na WWIT Na luzie.
To też.